10 5 na Mission Row w celu statusu ósmego. O, przepraszam. Także proszę pana, po co panu pistolet? Ma pan zezwolenie? Dobrze, to sprawdzimy wszystko, proszę pana. Jak pan ma pozwolenie, to sobie sprawdzimy te paczki. Jak nic ciekawego podejrzanego nie będzie, to zostanie pan wypuszczony. To co pan robi w tamtym miejscu? Proszę pana. A, ciężkie czasy. A co pan, jak pan tam pracuje? Jakoś w dokach czy coś? A, nie. Oj, to nie ja. Mój numer znakiem F35, oficer stopnia pierwszego, Joel Anderson. Czy zna pan swoje prawa? Dobrze, zajmę, że tego nie było. Oczywiście wyciągam teraz pana z pojazdu, odpinam pasy. Idzie pan sam, czy pomóc trzeba? Dobrze, wezmę pana tutaj. No dobrze, zapraszam. Ale no, pan idzie w lewo. Dokładnie tak. Dobrze, wezmę pana tutaj, pomogę panu. Zapraszam, wezmę pana pod rączkę. Proszę pana.
Tu mnie jeszcze nie było.
<laughs> Już pan jest. Którą chce pan celę? Pierwszą, drugą, trzecią, czwartą czy piątą?
To mniej obsraną.
Dobra, to niech będzie jedynka. Odstawię pana pod ścianę, pan się oczywiście nie odwraca. Przeszukam pana jeszcze raz. Oczywiście telefon oraz gotówkę do sprawdzenia. Dobrze. Odkuję teraz pana, pan się nie odwraca, dopóki nie wyjdę z celi. Dobrze, zapraszam tutaj pod ściankę. Tutaj do mnie pod kratki dowód poproszę, proszę pana.
Raz.
Dziękuję.
No, pan tu mandacik miał nawet, rysi pełnej, dobrze. Pan poczeka, pójdę zdać te rzeczy i zaraz do pana wrócę, dobra?
Dobra. <coughs>
35 8, myślę. Halo, dzień dobry. Dobra.
Dobry.
To gotówkę i te paczuszki oczywiście dam Krzysiowi, on je sprawdzi, za minutkę powinny być wyniki. No to co pan tam robi dokładnie? Jak pan pracował tam?
Tam?
Pan może się przyznać, jak pan się przyzna, to oczywiście wtedy wyrok zostanie skrócony.
Jakoś tam się znalazłem. A paczuszki do mnie wracają, tak?
No. Nie, do pana wróci telefon. No właśnie, chce pan z jakiegoś prawa skorzystać?
A jakie mi przysługują?
Dobrze, przedstawię panu teraz prawa. Ma pan prawo zachować milczenie, wszystko co pan powie może i będzie użyte przeciwko panu w sądzie. Ma pan prawo do adwokata, jeżeli takowy jest dostępny. Ma pan prawo do jednego telefonu w obecności funkcjonariusza, nie dłużej niż przez 2,5 minuty, czy zrozumiał pan swoje prawa?
Zrozumiałem i nie chcę z żadnego skorzystać póki co.
Dobrze. O, Grzesiu mi przysłał wyniki na ta, po co panu jakaś kokaina i opium? Proszę pana.
To kolegi. Ale jakiego, to panu nie powiem.
No proszę pana, jasne, kolegi. No ja wiem, ja rozumiem, że kolegi.
Dobra. Panu wychodzi 85 tysięcy kary grzywny oraz 40 miesięcy, ale że pan jest grzeczny, to obniżę panu to do 75 tysięcy oraz 35 miesięcy, dobre?
Ja pierdolę. Kto to pisał te przepisy u was, kurwa?
Nie wiem.
<coughs> O, znowu łaskę pana, jak to mówią.
Pan podejdzie tutaj. <laughs> Pan podejdzie, telefon panu dam. Wyślę pana już ekspresem.
Ale macie kurwa niewygodne łóżka tu.
No. Proszę bardzo, daję telefon przez kratki. I co, miłej resocjalizacji, udanej rzecz jasna.
Teraz możesz zyskać nawet 500 zł premii, wybierając konto dla Ciebie z pierwszą kartą zakodowaną, który szybciej się rozkłada i wspierać akcję Mniej Plastiki, bo jego
Hej, chłopaki. Młyn jest kurwa ogółem. Nagrywałem, jak coś tam mogę potem na YouTube'a przesłać i wam pokazać.